Ballada o podlaskich słowach. Część ósma. A nie. Część siódma. Ale zwrotka ósma, którą zresztą można by urezać. No właśnie, urezać. Można by tę zwrotkę przyciąć i odpiłować, ale rezaniu należy się w tej balladzie miejsce, bo podlaskie rezanie to oczywiście echo wojen, rzezi i tartaków. Można sobie wprawdzie i w kuchni urezać palca, ale to naprawdę drobiazg. W zasadzie mało kto dzisiaj tak mówi, ale jeżeli ktoś sobie palca ureże, to mówi piździec. I tu jest zwrotka dziewiąta. Nieelegancko to brzmi, wiem, ale cóż, tutejsza mowa nie celowała na salony. Dla dodania szlachetności temu wyrażeniu zacytuję Andrzeja Stasiuka. Fragment z książki Osiołkiem, wydawnictwo Czarne. W piździec z tym, kiedyś wyprawa i jazda to były heroizm i wyzwanie, a teraz w dziurę wjedziesz, to ci się wszystkie światła zapalają, 18 poduszek odpala, satelita zgłasza śmiertelne niebezpieczeństwo i za 5 minut jest pogotowie, straż pożarna, wsparcie psychologa. Kiedyś podróż była tajemnicą i człowiek się żegnał, jakby nigdy miał nie wrócić, zwłaszcza podróż na wschód. Koniec cytatu. No i nie ma wątpliwości, że nasza część świata, przytulona do szeroko pojętej ruskiej mowy, umie użyć tego słowa właściwie. Ja tego nie robię tak idealnie, bo celuję w salony. To słowo na pewno wyraża i nastrój, i pokaże kierunek, i dookreśli sytuację. I na przykład kiedy pandemicznie zamknięto knajpy, to był piździec, jak się patrzy. I ballada bez tych knajp mogłaby się skończyć, ale jeszcze wybrzmiewa mi jakaś popularna fraza. Ale jeszcze wybrzmiewa mi tu jakaś popularna fraza.